Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Dziś przedstawię hulajnogę firmy Xrider M X dziesięć Max. Sprzęt wygląda bardzo fajnie oraz solidnie. Mamy zastosowany tu silnik osiemset watów, a w piku dochodzi do tysiąca czterystu. Są tu również dwa tarczowe mechaniczne hamulce oraz dziesięciocalowe pompowane koła, które z zawieszeniem sprawiają, że komfort jazdy na tej hulajnodze jest ogromny. Duży, szeroki dek, który zapewnia nam dużo miejsca na stopy. Do tego bardzo ergonomicznie ustawiona kierownica, na której znajdziemy manetkę gazu, klamki hamulca, panel sterowania oraz duży czytelny wyświetlacz, na środku którego jest czytnik linii papilarnych do odblokowywania hulajnogi po wyłączeniu. Akumulator jest o pojemności osiemnastu amperogodzin przy czterdziestu ośmiu woltach. Do tego mamy również aktywny balanser, który nam zapewni długą żywotność ogniw. Na tym zbiorniku paliwa jesteśmy w stanie przejechać realnie czterdzieści kilometrów zasięgu przy masie użytkownika w granicach dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów, nie szczędząc gazu.
Do hulajnogi również jest aplikacja, w której możemy zmieniać tryby jazdy, możemy zablokować hulajnogę, możemy włączyć tempomat czy na przykład światło. Ale oprócz tego możemy również podpatrzeć wszystkie parametry. Możemy zobaczyć, jaki jest totalny przebieg, jakie mamy pi-, napięcie na akumulatorze, e, czy na przykład temperaturę. Do tego możemy też również wejść w ustawienia, w których możemy po prostu sobie zmieniać na przykład ograniczenie prędkości na danym biegu. Możemy również dodać swój odcisk palca, by móc odblokowywać hulajnogę za pomocą odcisku palca.
I jest tam wiele innych funkcji, z którymi warto się zapoznać. Sprzęt wyposażony jest w oświetlenie z przodu, jak i z tyłu, a podczas hamowania tylna lampa zaczyna pulsować. Na kierownicy mamy również sakwę o pojemności trzech litrów, do której możemy włożyć różne nasze rzeczy. Na dole kolumny jest mechanizm składania, bo można ją złożyć do transportu. Tyle w ramach wstępu, teraz przejdźmy do tego, jak na M X dziesięć Max się jeździ. Przyznaję, że bardzo komfortowo się stoi, wygodnie oraz pewnie. Hulajnoga przyspiesza bardzo dynamicznie, jak na sprzęt jednosilnikowy, ale i zarazem płynnie. Zawieszenie wybiera wszystkie miejskie nierówności dla naszego komfortu i dbania o nasze stawy. Przyznaję się, że zrobiłem na tym sprzęcie już ponad sto kilometrów i cały czas uśmiech mam na twarzy. Choć są też drobne minusy, a mianowicie zakłamanie prędkości, z którą jedziemy. Troszkę to rozczarowuje, bo różnica jest aż osiem kilometrów.
przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Oczywiście na niekorzyść hulajnogi z prędkością, jaką pokazuje nam G P S. Ale przyznam, że mnie to akurat nie przeszkadza, bo rzadko patrzę na licznik. Liczą się bardziej dla mnie odczucia z jazdy, a te są rewelacyjne.
Jeszcze jeden drobny minus to dźwięk przy włączaniu hulajnogi, który jest troszeczkę irytujący i nie mam pojęcia, jak go wyłączyć.
Mogę ten sprzęt polecić każdemu, kto lubi komfortowo i dynamicznie przemieszczać się po miejskiej dżungli, czując się pewnie i bezpiecznie, pod warunkiem, że nie mamy aspiracji rajdowych. Choć muszę przyznać, że w kategorii hulajnóg jednosilnikowych to istny szatan, który nie tylko radzi sobie na prostej, ale również z różnego rodzaju podjazdami.
By poprzeć, o czym mówię, teraz dwa fragmenty z podjazdów. Z boku filmu mamy licznik, który wskazuje nam rzeczywistą prędkość zgodnie z G P S-em. Proszę mi wierzyć, że ten podjazd może jest krótki, ale dosyć stromy. Oraz jak dalej dynamicznie rozpędza się hulajnoga. Teraz mamy drugi podjazd, który jest znacznie dłuższy, ale również widzimy, że dosyć stromy. I cały czas Xrider M X dziesięć Max przyspiesza.
Jest to bardzo wygodna hulajnoga. Posiada chyba wszystko, co musi mieć taki sprzęt, bo są tu również kierunkowskazy, o których zapomniałem wspomnieć, które całkiem dobrze są widoczne również za dnia. Waga Xrider M X dziesięć Max to dwadzieścia dziewięć kilogramów, ale za to jej wymiary rekompensują tą nadwyżkę, sprawiają, że stoi się na niej bardzo pewnie i wygodnie oraz komfortowo, co już kilka razy wspominałem. Jak mnie już niektórzy znają, wiedzą, że lubię sprzęt z dobrą amortyzacją. Cały czas mam uśmiech na twarzy, stojąc na tej hulajnodze. I nie przejmuję się tym, że wskazania licznika odbiegają od rzeczywistości. Jeżdżąc na tym sprzęcie nie chodzi o prędkość, lecz o komfort i przyjemność z jazdy. Osobiście dodałbym również dzwoneczek, bo troszkę go brakuje na ścieżkach rowerowych i chodnikach. Nie oddam szybko tej hulajnogi, bo przyjemność z jazdy jest zbyt duża i muszę zrobić jeszcze trochę na niej kilometrów. Na koniec parametry techniczne producenta, jak to moim zwyczajem.
Oczywiście, jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę.
I zapraszam wszystkich do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek.